Około dziesięcioprocentową podwyżkę cen ciepła prognozuje Tadeusz Szaciło, prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Suwałkach. Przewidywania prezesa dotyczą oczywiście ogrzewania z pecu i jest to prognoza na dziś. Ewentualne zmiany stawek będą rozważane dopiero w listopadzie, a do tego czasu wiele może się zmienić. Wiadomo jednak, że podwyżka będzie nieunikniona, bo ceny węgla wzrosły już o grubo ponad dwadzieścia procent. Na dodatek od stycznia wejdzie w życie dziesięcioprocentowa akcyza na węgiel. Tutaj też pojawia się niewiadoma, czy podatkiem będzie obłożony zakup węgla po pierwszego stycznia, czy nawet surowiec kupiony przed dwa tysiące dwunastym i składowany na placu. Nie wiadomo też, jakie przydziały emisji dwutlenku węgla wynegocjuje Polska i jak przełożą się one na suwalski P E C, który płaci za każdą wyemitowaną ponad normę tonę C O dwa. W ocenie Szaciły, gdyby nie fakt, że P E C szuka oszczędności i produkuje energię elektryczną, prognozowana podwyżka sięgałaby piętnastu procent.
Powinno podrożeć piętnaście procent. Natomiast my w dalszym ciągu pracujemy nad obniżeniem kosztów i je obniżamy, inne poza, poza paliwem. Podnosimy sprawność wytwarzania, podnosimy sprawność przesyłu. Na to idą, w, w, w tym kierunku dużo robimy, mamy dobrych fachowców, którzy się tym, tymi tematami zajmują i skutecznie się zajmują. Ponadto no, mamy nadzieję, że będzie wyższa cena, uzyskana przez nas wyższa cena za energię elektryczną, a to też ma przełożenie na obniżenie kosztów produkcji ciepła.
Tymczasem ciepło z pecu cieszy się olbrzymim zainteresowaniem mieszkańców domów jednorodzinnych w całych Suwałkach. Z wyliczeń pecu wynika, że zimowe ogrzanie domu o powierzchni stu dwudziestu metrów miejskim ciepłem kosztuje trzy tysiące złotych. To konkurencyjna cena w stosunku do kosztów opalania olejem lub gazem i porównywalna do ogrzewania węglem i drewnem. Na dodatek ogrzewanie z pecu jest wygodniejsze w obsłudze, bo odbiorca nie musi napełniać domowego pieca. W efekcie na adres pecu przychodzi dużo wniosków o przyłączenie do sieci. Przedsiębiorstwo niebawem przygotuje plan przeprowadzenia takich operacji. Szaciło nie chce komentować słuszności panującego trendu, ale dodaje, że jako potencjalny właściciel domu wstrzymałby się z decyzją o podłączeniu na dwa lata. Nie wiadomo, jak ukształtują się ceny, a nowy odbiorca zobowiązany jest do odbioru określonej ilości ciepła przez dziesięć lat.
Jeżeli miałbym brać pod uwagę wszystkie aspekty wokół kosztów ciepła wytwarzanego przez P E C, jakie nas w najbliższych latach czekają, ja bym po prostu, gdybym miał dom na którymkolwiek osiedlu w Suwałkach i gdybym miał możliwość przyłączenia się, to bym się z decyzją wstrzymał na okres minimum dwóch lat. Po prostu jest to okres, w którym szereg kwestii zostanie wyjaśnionych, chociażby jak sposób naliczania akcyzy, jak będzie wyglądała sprawa nabycia praw do emisji C O dwa i tym podobne rzeczy.